Witajcie w kolejnym już odcinku Przygód Pixeli. E, to chyba już szósty odcinek, tak, szósty. O, wow. <laughs> Szósty odcinek. No i tak, tak jak zapowiadałem, e, w dzisiejszym odcinku... Zobaczcie, ile arbuzów. Nie, ale to nie w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku, tak jak zapowiadałem, e, zrobimy portal do piekieł. No i tak, już wam to mogę pokazać. Tu będzie wejście do tunelu, do tunelu, tak, tak. E, no i okej, dobra. Ten tunel poprowadzę aż... Zaraz wam pokażę. Aha, i tutaj studnię jeszcze sobie zbudowałem. I to chyba tyle się tu zmieniło. Mm. A więc tak, ten tunel będzie szedł tutaj w lewo, w lewo, ciągle w lewo. Gdzieś tu będzie się kończył. A więc... Aha, i znalazłem też diamenty. E, obsidian mam. Zrobiłem sobie diamentowy kilof. I okej. E, w takim razie ja sobie tutaj będę kopał. I robię cięcie i jak to już wykopię, to wracam do was. Okej, witajcie z powrotem. E, z, wszystko już tutaj wykopałem. I teraz tylko pozostaje e, pociągnięcie mostu w tamtą górę. Tak, dokładnie. Okej, więc ja idę po drewno i spotykam się za chwilę. Okej, witajcie z powrotem i patrzcie, <laughs> śnieg pada. No niestety, tak, tak trafiłem, że tutaj gdzie się ulokowałem jest śnieg, ale to może nawet i dobrze, bo deszcz ma strasznie wkurzający dźwięk. A tak to mam ciszę i spokój. Nie muszę się martwić. Taki trochę dziwny będzie ten most, ale mam nadzieję, że to będzie się fajnie łączyło, bo tak, połowa mostu będzie drewniana, a druga połowa już bliżej tamtej góry będzie chyba z, z netheru, z, z różnych tam mm, klocków z netheru. O. Jeszcze nie wiem z jakich, to dopiero jak już zbuduję ten portal, to dopiero tam pójdę i zobaczę, co tam, co tam się może przydać do budowy. Wiem, że trochę nowych klocków jest, także będzie pewnie fajnie.
Dobra, drewnienko, tak myślałem, że będzie za mało. Czy ten, y, to nie będzie połowa drewnianego. Fajnie, nie włączyłem zegarka. E, będzie, nie wiem, z trzy czwarte może drewniany. I jedna czwarta już tak wchodzi w nether jakby. Myślę, że, że efekt będzie fajny. Hmm. Zauważyłem, że, że strasznie dużo mi przyszło widzów, co mnie naprawdę cieszy i, i motywuje do nagrywania odcinków. E, i, I dziękuję wam wszystkim. I w następnym odcinku, już, już to mówiłem e, wcześniej, w następnym odcinku po prostu wejdziemy do tego netheru, pozwiedzamy, po, polejemy się z, z nowymi potworami. Trochę itemów będzie nowych. Dobra, myślę, że już starczy. Tak. O matko, długi ten most będzie. Myślałem, nie wiedziałem, że on aż tak długi. Wiecie co, może żeby nie tracić e, czasu, to ja po prostu zrobię cięcie, jak to wszystko zbuduję. Chciał, chciałbym wam pokazać po prostu tam dekorację tego portalu w środku już. Bo myślę, że to też będzie bardziej interesujące od, od budowania mostu. Także dobra, robię cięcie i widzimy się za chwilę. Okej, pierwsza część mostu skończona. I zauważyłem, że, że miałem e, coś, coś z wersją, jakiś problem, to nie była trójka. No ale już, już sobie poradziłem, już jest trójka. Um, co tu jeszcze powiedzieć? <coughs> Wybaczcie. A więc tak, tutaj gdzie ten dirt jest, to jest taki tylko na razie zastępczy most, bo ta część już będzie po prostu z, z tych klocków z netheru. A ja się będę teraz wkopywał w tą górę. Wydrążę tam jakiś, jakąś dziurę i odezwę się do was. Okej, witajcie z powrotem. E, wszystko już tam wykopałem. Wydaje mi się, że, że taka wielkość będzie dobra. Tak to wygląda na razie. I mam już obsidian. Posadzę w końcu portal. Bo muszę właśnie do, do, do netheru się dostać, żeby znaleźć kilka rzeczy. Tylko kurde.
Nie, wszystko się zgadza, okej. Tak ma być. No. Portal chyba też zrobię trochę wyżej, wam powiem. Aha, zrobię tego crafta. Mm. Potrzebne mi są schodki. No, powinny starczyć. Aha. Jak zwykle nie ogarniam, co się dzieje. Dobra. Hmm. Odkąd by tu je zrobić? Chyba odtąd. Fail. Mm. Dobra. Taki tu będzie portal już. Tak, dokładnie. No więc na razie zrobię tą wersję. E... O nie. O nie. Dobra, udało mi się postawić portal i teraz wchodzę do piekieł. Aha, mam. E, tekstur paka muszę po prostu zaktualizować. Dobra. To ja robię cięcie, nazbieram rzeczy i wracam. I... I będziemy tam jeszcze wykańczać to w środku wszystko. Okej, witajcie z powrotem. E, właśnie wróciłem z Netheru po, po godzinnej y, wyprawie. Zgubiłem się po prostu w Netherze. E, wiecie, na tych, tych nowych e, lokacjach. To takie jakby no ruiny czegoś. Po prostu się tak perfidnie zgubiłem, nie wiedziałem nawet, w którą stronę mam iść. E, zniknęły mi moje klocki, które miałem tam do nawigacji, powiedzmy. No i nie wiedziałem, co zrobić. Tak, na razie to wszystko tak wygląda. Już myślałem, że się nie wyczłapię i po prostu odcinka dzisiaj nie będzie, ale udało się. Dobra, tu jeszcze trzeba... Kurde, tu już się dokopałem do tego.
Do wyjścia na zewnątrz, ale to, to jeszcze poprawię z tamtej strony już po prostu. A y, te kopanie klocków w netherze, tych bricksów i ogólnie tych nowych, to jest taka tragedia, że nawet sobie chyba nie, nie wyobrażacie. Strasznie długo tam siedziałem i praktycznie staka mam, półtora staka tych e, cegieł z netheru. Tylko. Także, że jest ciężko i płotki tak samo, też trzeba się trochę namęczyć. Dobra, i w ten sposób ja zrobię całe w górę. Takim, takim schematem. No, dobra, to Z W. Okej, budowla skończona. E, prawie skończona. Jeszcze tutaj muszę e, porobić płotki pod mostem. No ale ogólnie to się tak prezentuje. Trochę dziwnie mi to wyszło. Myślałem, że to inaczej będzie. No ale, ale też może być. Tutaj tunel. No i tu główna, yy, główna sala z portalem do piekła. Tak nie wiem, chyba jeszcze muszę tu, będę musiał coś oświetlić. Tak trochę ciemno jest, żeby mi się tu nic nie spawnowało. Hmm. Tutaj. I jeszcze tutaj tylko mam tyle pochodni. Mam nadzieję, że tu coś widzicie. No i, i dużo było pracy, szczególnie na te ściany, żeby to wszystko pozdobywać. To jest naprawdę dużo materiału. No ale jakoś dałem radę i, i tak to wygląda. Mi tam się podoba. Napiszcie, jak wam się podoba i, i w ogóle ocencie to, tą moją pracę. Tak się most prezentuje z dołu. Widzicie, tutaj jeszcze muszę dalej pociągnąć po prostu płotki z nethera. I tylko to mi zostało, ale to już, już naprawdę na dzisiaj nie mogę.
Mm. No jak dla mnie to wygląda ekstra. Z, spod domu już. Normalnie jakby tam się jakieś zło czaiło albo jakaś walka by była. No ładnie, ładnie. Jeszcze, jeszcze tam porobię wszystko w środku, ten tunel ładnie wykończę. Bo jak na razie to tylko ja jestem wykończony po całym dniu. Normalnie zbierania tego wszystkiego. No ale dobra, no jestem, jestem zadowolony z tego, co zbudowałem. E, I mam nadzieję, że wam też się to podoba. E, dajcie mi tam znać na dole. A my już się zbliżamy do końca odcinka, no. E, trochę taki był odcinek e, cięciowy, że tak <laughs> powiem. Dużo cięć było. No ale niestety, no nie mógłbym wam wszystkiego pokazać, bo, bo zeszłoby się za długo. Niestety jest limit. Ja mam limit e, jeszcze na YouTubie i dlatego to tak wygląda. Tak wygląda, jak wygląda. Dobra. A więc oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. I cóż, e, do usłyszenia w następnym odcinku.